Witam Was bardzo serdecznie, tutaj Kacper. E, myślę, że jutro już mi się uda zrobić te korekty związane z drzwiami. To tak jeszcze chwilowo na surowo jest. O, tak to wygląda. Tak to wygląda. O. Tu będzie zawias, będzie ładnie, ładnie się otwierało, zamykało. No i myślę, że jutro, kochani youtuberzy, uda mi się zrobić wszystko. Jestem bardzo zmęczony. Każdą wolną chwilę wykorzystuję, żeby tutaj zrobić korektę, poprawkę tych drzwi. No jestem na tym etapie i tak mi się wydaje, kochani, że jutro, jutro już powinienem zrobić wszystko. Mam taką nadzieję. No to, to byłoby na tyle, kochani. Muszę się zwijać, kłaść spać, żeby rano wstać. Jak najwcześniej tylko się da. No. To buziaki, kochani, hejka, pa, trzymajcie się.